Cześć kochani, to SantiTis. Dzisiaj przychodzę do Was z denkiem z września, także myślę, że się trochę uzbierało. Cały mam karton tych kosmetyków i chemii, także zachęcam Was, kochani, do oglądania denka, ale przed denkiem chciałam Wam przypomnieć o konkursie, w którym możecie wygrać to piękne cudeńko. Myślę, że ok zawartością. No nie będę tutaj Wam pokazywać, możecie zobaczyć w osobnym filmie, co dokładnie w pudełku się znajduje, co możecie wygrać i oczywiście zasady tam konkursu są. Linka do tego filmu z zasadami konkursu i tak dalej wrzucę w opisie. Zachęcam Was, kochani, bo niewiele musicie zrobić, by ten konkurs wygrać, a on jest z okazji prawie 400 tutaj osób na moim kanale. Mega się cieszę, także myślę, że to super okazja, aby zrobić taki konkurs. No i w sumie niewiele musicie zrobić, bo komentować jak najwięcej moje vlogi oprócz shortsów i zasubskrybować dwa kanały. Wszystko znajdziecie tam w opisie. Tylko pamiętajcie, aby wasza subskrypcja była dla mnie widoczna, bo jeżeli macie włączone w ustawieniach, żeby ona była niewidoczna, no to niestety ja takiej osobie nie będę mogła wręczyć prezentu, wysłać paczki. No i co? I przechodzimy do denka. Słuchajcie, ja i tak mam urlop już w sumie. Mieliśmy do Polski jechać dzisiaj, no ale tak się niestety ja się nie mogłam ogarnąć. Jeszcze audycję nagrywałam i wiecie. Dobra, pierwszą rzeczą, która zużyta była, no to jest tutaj płyn do naczyń z DM-u.
No i spoko są. I będę kupować te, bo do tej pory używałam inne, no ale miałam je też z Polski. <laughs> Nie ukrywam, że za darmożkę, więc dlatego używałam. Płyn Eden, perfumy do tkanin, pięknie pachnie z Biedronki i on się pojawia u mnie co denko, także te perfumy mogę naprawdę polecić, tylko nie wiem, gdzie mam sobie to odkładać. Przyniosłam sobie wór, także będę wrzucać tutaj sobie zahaczę. Mam, nie wiem, czy mi to opadnie. Kurde, opadnie trochę. Dobra. A jeszcze odnośnie tego konkursu pamiętajcie, że on jest do jutra, trwa. Potem będzie jego rozstrzygnięcie, także zachęcam Was gorąco. Gąbeczki, opakowanie 10 sztuk, bo SantiTis jest zmywarą. Że ja w ogóle mam jakieś upośledzone życie. Ani wanny, ani zmywarki. Chusteczki do czyszczenia powierzchni, to są takie nawilżające, także takie cudeńko. Kolejny płyn do naczyń i to ten tutaj z Polski, miętowy, niezbyt fajny. Chusteczki do twarzy nawilżające z Lakura. Kolejny płyn do tkanin od Beckmana i słuchajcie, od Beckmana ten akurat nie, ale ten taki różowy jest prześliczny. Ja go miałam, słuchajcie, w ogóle za darmo, bo teściu dostał tam z firmy w prezencie ale powiem Wam, że jest intensywny, pachnie ładnie, chociaż ten różowy mi się bardziej podobał. Mydełko Safina o zapachu oliwki, całe mydełko. O, widzę, że tu jakaś jeszcze resztka się tutaj nam odzywa. A że jedziemy do Polski, to chcę po prostu już powyrzucać te śmieci. Fett and Ferner, słuchajcie, odtłuszczacz do kuchni, zużyty cały. Jest spoko, ale ja używam, chciałam go wykończyć, używam z Selgrosu, taki przemysłowy i on dobrze czyści okapy, piekarniki, typowo gastronomiczny środek. Ja tam wolę troszeczkę więcej zapłacić, ale żeby no nie szorować nie wiadomo ile.
Papier do dupki puchatej. Cała ta opakowanie, waciki. Co, mówiłam ostatnio, że są do dupy, a i tak je kupiłam. No, trzeba trochę przeoszczędzić, słuchajcie. Teraz. Kolejny papier. Ja do dupki? Nie, to są ręczniki papierowe. W ogóle widać, że w tym miesiącu jakoś mało sprzątałam w domu. No trochę, słuchajcie, miałam w pracy przebojów. Kolejny płyn do naczyń, no SantiTis dużo zmywa. Geruchentferner, ten środek, żeby pranie, żeby nie wylewało brzydki zapach z ubrań. Ja go zawsze używam. Dr Beckmann, on kosztuje 3,50 w Rewe, ale coś tam Dorothy M ostatnio mówiła, że w Action jest taniej. Eden, kolejny perfumy do tkanin. A tu miałam jeszcze ostatnie jakieś chusteczki nawilżające dla dzieci, to ja je używam do sprzątania. I kolejne opakowanie papieru toaletowego, Boże! Tyle? I jeszcze jeden. Ej, ciekawe czemu. <laughs> Nie, ja mam też manię sprzątania papieru toaletowym, także trochę zużywam tego papieru. Od Froscha Dusche Badreiniger, czyli środek czyszczący łazienki o zapachu cytrynowym, ale powiem Wam, że ja go jakoś nie lubię. Nie wiem, przeszkadzał mi ten zapach. I kolejny płyn do naczyń, jakby inaczej, SantiTis tylko zmywa. Ale nie miałabym gdzie w ogóle tej zmywarki tutaj postawić. No i Rexona. Ja tylko tą używam, bo ona nie podrażnia mi skóry pod pachami, bo te inne Rexony czy Nivea i tak dalej podrażniają mi bardzo skórę i piecze i w ogóle, no nie wiem, a ten jest jakiś taki dla mnie odpowiedni, nie piecze mnie skóra. Kapsułki od Lenora jeszcze miałam po prostu. Kapsułki są Spoko, ale nie zawsze piorę w najwyższych stopniach i one się niestety do końca nie rozpuszczają, także nie do końca polecam. Wolę jednak proszek niż kapsułki. To nie idzie do plastiku, to jest karton. Ocieracze łez, tym razem 3 paczki, to znaczy, że albo było mało łez, albo po prostu mniej <laughs> smarkania. Jeszcze jeden dezodorant, o właśnie, ten to jest dla mnie okropny, po tym to miałam takie podrażnienia pod pachami, że masakra. Także nie polecam. Pachnie spoko, ale nie polecam. I jeszcze jedne chusteczki nawilżające do twarzy, takie. Tutaj mam Dusz Das. Ja już miałam nadzieję, że wtedy, w tamtym denku był ostatni czerwony jakiś, który bardzo koloryzuje fugę w łazienkach i ten silikon, a okazuje się, że mąż jeszcze miał. Nie mogę już patrzeć na Dusz Das, a teraz kupuję sobie Fa, ale też kolorowe. Nie przetłumaczysz. Nie przetłumaczysz. No i na spróbę w ostatnim czasie kupiłam sobie szampon kofeinowy z Plantur. Tym razem różowy. On, jeszcze tu są jakieś <laughs> resztki na nim, on wspomaga porost włosów. Używam ten biały i spoko, faktycznie ostatnio jakoś u góry mi się zagęściły trochę tak włoski, mam wrażenie, że troszeczkę ich więcej mam, no tutaj u dołu, no to one okropnie wyglądają, trzeba wreszcie zrobić porządek z włosami. No i kochani, w ostatnim czasie miałam maseczkę do włosów z olejkiem arganowym i powiem Wam, że bardzo fajne włosy po tym były, po tej masce. Pachnie też ładnie i to mogę polecić. I oczywiście to jest z firmy mojej ulubionej od Schaebens. Schaebens. No i lecimy maseczki. Jedna aloe vera nawilżająca, truskawkowy peeling. Jakoś mało maseczek w tym miesiącu, no nie było czasu, słuchajcie. Nawilżająca z Eveline z hialuronem, też spoko.
Ampułki nawilżające od Shiseido. I tu taka maska nawilżająca z hialuronem z Rossmanna na maska, w sumie skarpety takie pielęgnujące stópki, bo w ostatnim czasie było bardzo dużo pracy i czas było zadbać o tą skórę, chociaż powinnam najpierw użyć maskę, te skarpetki złuszczające bardziej by się przydały teraz. Coś, co nie polecam, słuchajcie. I w sumie produkt niezużyty, ale go wyrzucam, bo no nie przypadł mi do gustu. A mianowicie jest to błyszczyk do ust z Eveline, słuchajcie, matujący i on po prostu, kolor jest w sumie też średni, ale strasznie, strasznie wysusza usta, więc, a ja potrzebuję w ostatnim czasie je nawilżać, więc a że jest to produkt już otwarty, nie mogę nikomu go oddać, no wiecie, zarazki i takie tam sprawy lepiej po prostu wyrzucić. Zużyłam tutaj żel do twarzy z Case. No i tak jak mówiłam, ten co miałam nawilżający krem, on mi nie podpasował zapachowo, po prostu jakoś odrzuca mnie ten zapach. Musiałabym popróbować inne kosmetyki z tej firmy, także ładny ten ma design, tak. W sumie zostawię na mydło, bo no nie wiem, może mi się zbiją tamte czy tego, to warto coś takiego mieć, bo to jednak jakoś ładnie wygląda. No i z takich innych rzeczy to melatonina w sprayu mi się skończyła. Cały ten poszedł. Miałam momenty, gdzie no nie mogłam zasnąć, to sobie wpryskiwałam na język. Chwilę się na języku trzyma i uwalnia się ta melatonina do mózgu. Ale to jest plastikowe, to to wyrzucimy. A to jest szkło. No i coś, co SantiTis kocha, to świeczuszki <laughs> z Ipuro. Ładnie pachniała, słuchajcie. Szybko ją zjarałam. Amazing. Waniliowa.
W ogóle z Ipuro rzeczy są drogie, ale powiem Wam, że tak jak zapach do wnętrz, to jak się wchodzi do jakiegoś wnętrza, jak to się mówi, no ten płyn, nie wiem, z tymi drewnianymi, Boże, nie wiem jak to się nazywa, no to jak się wchodzi do wnętrza, do pokoju, to naprawdę pięknie pachnie, więc tę firmę też polecam, jeśli chodzi o świece i jakieś tam zapachy do wnętrz. I zużyte, kochani, podkłady. Podkład z Alverde, numer 10, wanilia. Słuchajcie, bardzo dobrze kryjący podkład i nie za drogi, bo on kosztuje jakieś 8 euro. Także nie jest drogi, a dobry. Tylko w ostatnim czasie, jak miałam tak wysuszoną skórę, to mniej go używałam, bo to jednak ma trochę tych składników wysuszających tutaj w składzie i zastąpiłam go Diorem Forever Skin Glow i ja miałam odcień 2N, 2N i on mi podpasował, bo no faktycznie uspokoiła się ta moja skóra i nie jest taka już wysuszona, ale wydaje mi się, że to było spowodowane bardziej tą zmianą pogody, że jednak gdzieś tam nagle były te upały, się człowiek pocił i ta skóra się, słuchajcie, wysuszała pod wpływem ciepła. No nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy znacie Diora, czy używacie. Spoko podkład, ale czy bardzo kryjący, to nie powiedziałabym w stosunku co do niego, a on kosztuje 45 euro, a ten 8, także 45 online, a normalnie stacjonarnie w sklepie widziałam już za 60, także to nie jest podkład tak totalnie na co dzień. No i zużyte, kochani, tym razem perfumy Paco Rabanne zużyłam tego ludzika. No śliczne są, już nie ma psiku psiku. Ale to taki mój zapach, taki słodkawy, fajny jest zapach. No design ludzika spoko, ładnie się prezentował tutaj, no ale nie będę trzymać pustych flakonów, stwierdziłam, że wyrzucam. No i kochana moja Doda, Doda się skończyła i trzeba zamówić nową. Upsi.
Ej, słuchajcie, jest jeszcze coś. <coughs> Zjadłam. Jeszcze coś tam się wypsikało, słuchajcie. Amazing. Powiem Wam, że one kosztują te perfumy, to znaczy to jest woda perfumowana jakby co, 287 zł i ten zapach mi bardzo podpasował. On mi przypomina troszeczkę ten, słuchajcie, ostatnio w Douglasie. Zobaczycie zakupy jeszcze z Douglasa, to będę mówić o tych perfumach, o tej próbce. To trochę mi tak przypomniał zapach Dody, ale teraz wypuściła perfumetkę o bardziej słodkawym zapachu i na bank zamówię i będzie recenzja na moim kanale, także zachęcam Was gorąco, ale te perfumy i tak kupię sobie, bo ja lubię takie nietuzinkowe, odmienne, inaczej lubię po prostu pachnieć. Lubię egzotyczne zapachy, czyli coś takiego. To jest amazing. <laughs> Czy ja się oduczę kiedykolwiek słowa amazing? Nie, to jest niemożliwe. No i dobra, kochani, i takie było denko. W sumie kartonik już jest pusty, ale ja go zostawiam na kolejne. No i co, kochani, ja Wam przypominam oczywiście o tym konkursie, bo czas macie w sumie do jutra. Jutro sobie wieczorem posprawdzam te komentarze, czy tam coś przybyło. No i kochani moi, rozstrzygnięcie myślę, że będzie po prostu w inny dzień, że w środę zakończymy to. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie mi. Nie pali się, chociaż jestem już ciekawa. Mam już typ jakiś, ale no, do tego czasu może się wszystko jeszcze zmienić. No i co, kochani, ja Wam życzę mega pozytywnego dnia, a jak już to oglądacie, to ja już dawno odpoczywam w Polsce, bo mam urlop, w sumie tutaj zaczęłam urlopowanie, odpoczynek i tak się trochę rozleniwiłam, słuchajcie, audycję to ja w ogóle dzisiaj 4 razy podchodziłam do zrobienia, nagrania audycji i jeszcze jej nie skończyłam i jeszcze będę ją kończyć, także nie wiem, ja dzisiaj to jest totalnie nie jest mój dzień, ale mówię, nagram to denko, bo chcę powyrzucać te rzeczy przed wyjazdem. No i co, kochani, ja Wam życzę mega pozytywnego dnia. Ja no i się cieszę, że tutaj jesteście. Zachęcam Was do dalszego oglądania itp. itd. Trzymajcie się. Pa, pa!